To tak ogólnie o angielskim.
No to tak. Podstawowy dla osób, które nie zdają rozszerzonego, nie powinno być, bo jest za banalny, a rozszerzona dzisiejsza była banalna, dużo prostsza niż w tamtym roku.
Czyli czujesz, że będzie dobrze?
No mam nadzieję, ale trzeba liczyć, że inni też napiszą dobrze, więc pewnie próg będzie wysoko zawieszony na studia, ale trzymam kciuki, żeby tam się pomylili gdzieś. Nie, mi dobrze poszło i się czuję dobrze.
Okej.
Czyli zadowolony maturzysta.
No, no, dobrze.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jak wrażenia po maturze?
Bardzo dobrze, angielski super.
Czyli rozszerzony był prosty.
No na pewno prosty.
Dla nas wszystko jest proste.
Przyznajcie się do tego, co wcześniej powiedzieliście.
Cicho.
No proszę bardzo!
Dla nas wszystko jest po prostu proste, my jesteśmy świetnie przygotowani.
Jesteśmy zadowoleni.
Tak. Nic nas nie zaskoczyło.
Nic was nie zaskoczyło.
Nic, idźcie.
Będzie 100%.
A jak wam poszło?
Będzie dobrze, będzie dobrze, tak 80 do góry.
No.
Tutaj Michał chce uczęszczać na balet na studiach, więc jemu ten angielski generalnie nie jest potrzebny.
I my się potrafimy bawić bez alkoholu, zaznacz.
Nie jest potrzebny, ale dobrze chłopak na pewno zda.
Chyba, że będzie też śpiewał.
Dobrze zdać.
Nie, śpiewać to ja będę śpiewał.
Nie, my się uczyłyśmy tylko po to, że jak jeździmy na wakacje, to żeby dobrych chłopaków wyrywać, nie?
Proste.
Na angielski.
Tylko i wyłącznie.
No to bardzo dobry pomysł.
No.
Gdzie jedziecie na studia?
Gdzie się wybieracie na studia?
Do Hogwartu.
Hogwart.
Okej.
Ja jestem tą.
Harrym Potterem.
Hermioną, no.
Jak wrażenia po maturze, po rozszerzonym angielskim?
Całkiem pozytywne. W porównaniu z rozszerzoną matematyką,
Która
była kosmiczna.
I liczycie na wysoki
No w miarę wysoki wynik, tak.
wynik. Gdzie na studia? Studia techniczne, czy raczej nie?
Techniczne. No w związku z tą matematyką może być różnie.
Dziękuję.
Boże, nie.
Aż tak źle poszło?
Nie, proszę?
Źle poszło?
Nie najgorzej,
Czyli oceniacie raczej na trudną, czy raczej prosta?
No to nie ma się czego bać chyba.
A, tak, średnia, pośrodkowa.
Pośrodku. Czyli nie będzie źle. Będzie okej.
Źle nie będzie.
Ale raczej zdacie, nie?
Podstawową na 100%, rozszerzoną też.
No, to super.
Dziękujemy.
Spoko. Nawet nie była taka zła.
Czyli wysoki wynik będzie.
Nie, jak zwykle.
Jak poszło?
Się zobaczy.
Się zobaczy. A wrażenia ogólnie?
Na razie nie mam pojęcia. Ogólnie to dobrze trafiłem. To, co chciałem zdawać, to zdawałem.
Także wszystko Wszystko w porządku.
Nie jest źle.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Jak wrażenia po angielsku?
Szczerze, to dość trudno było, ale dało się zrobić.
Szczerze.
Może tam listening trochę źle mi poszło.
A ogólnie jak całość matury? Te 3 dni?
Trudna była matematyka rozszerzona.
A zdawałeś polski i matematykę, czy Polski podstawowy, czy?
Tak, zdawałem.
Wydaje mi się, że wszystkie rzeczy były jakieś, wszystkie przedmioty były trudniejsze niż w poprzednich latach.
Aha, czyli ogólne wrażenie,
Może była trudna.
że była trudna, a poszło ci dobrze, czy...
Zobaczymy.
Zobaczymy. Dobra. Jak ogólne wrażenia po angielskim?
Nie, angielski mi się wydaje, że dużo lepiej niż matematyka.
Czyli ogólnie wszyscy widzę matematyką troszkę podłamani?
Tak, matematyka była niezbyt fajna.
Ale dzisiaj w porządku.
Nie, dzisiaj był no, tak standardowy, tak jak w tamtym roku, jak robiłam arkusz, bardzo podobna.
A, no to dziękujemy bardzo. Wrażenia po maturze, po angielskim.
Uważam, że ogólnie poziom matury był taki średni. Nie za trudny, nie za łatwy.
A jak ci poszło? Jak czujesz?
Wolę nie zapeszać. Wolę nie zapeszać.
No ale raczej zdałaś.
Mam 100%.
Okej. A podstawowa? Jak rano?
Ogólnie podstawowa była bardzo, bardzo, bardzo łatwa. 200%. Co najmniej 200%.
Dziękujemy.
Okej.
Nie.